Wieliczka od już 12 lat jest takim najbliższym mi miasteczkiem. Przez ostatnich kilka lat wypromowano naprawdę przepiękne miasteczko. Zupełnie inaczej wygląda rynek, drogi dojazdowe, mocne, brukowane. Taka perełka architektury i naprawdę miasto o dużym cieple i uroku. Wspólnymi siłami przy całej tej pomysłowości i takim mądrym gospodarowaniu jesteśmy w stanie zrobić naprawdę bardzo dużo dobrego.
Fundusze dla Małopolski.
Europejskie Pozdrawiam serdecznie, Renata Przemyk.